Czy zastanawiałeś się kiedyś, jak coś prostego, na przykład liść laurowy w portfelu, może mieć moc odmienienia twojego życia finansowego? Może się to wydawać ciekawym pomysłem, ale ten liść, ze swoją symboliką ochrony i dobrobytu, może być czymś więcej niż zwykłym przedmiotem. Przypomina nam, że małe działania, małe gesty, a nawet nasze przekonania mogą kształtować nasz los finansowy. Przyjmując bardziej otwarty i duchowy sposób myślenia, dostosowując nasze myśli do zasad buddyzmu, jesteśmy w stanie stworzyć przestrzeń, w której dobrobyt będzie swobodnie płynął w naszym życiu. Przyjrzyjmy się, jak te praktyki mogą faktycznie otworzyć drzwi do nowej rzeczywistości finansowej. Liść laurowy to nie tylko zwykła roślina, którą wkładasz do portfela. W buddyzmie niesie ze sobą głęboką symbolikę, która wykracza daleko poza materię. Liść laurowy jest postrzegany jako symbol ochrony, dobrobytu i uzdrowienia, co bezpośrednio łączy się ze sposobem, w jaki nasz umysł może wpływać na rzeczywistość, w której żyjemy. W wielu tradycjach duchowych uważa się, że przedmioty niosą ze sobą energię odzwierciedlającą intencje i wibracje. Kiedy włożysz liść laurowy do portfela, nie jest to tylko fizyczny gest, to sygnał dla wszechświata, codzienne przypomnienie tego, co chcesz przyciągnąć do swojego życia, obfitości, równowagi i dobrego samopoczucia. Ludzki umysł ma imponującą moc kształtowania naszej rzeczywistości. Buddyzm uczy nas, że nasze postrzeganie świata jest często kluczem do stworzenia życia, jakiego pragniemy. Kiedy włożymy liść laurowy do naszego portfela, tworzymy mentalną przestrzeń, w której może zamanifestować się dobrobyt. Ten prosty gest staje się zaproszeniem do pozytywnego przepływu w naszym życiu, abyśmy mogli otworzyć się na to, co ma do zaoferowania wszechświat. To, w co wierzymy, często jest tym, co przyciągamy, a podejmując to działanie, zaczynasz trenować swój umysł, aby rozpoznawał otaczające cię możliwości. Symbolika liścia laurowego jest potężna, ponieważ przypomina nam, że dobrobyt nie jest czymś, za czym trzeba desperacko gonić. Nie bierze się to z nadmiernego wysiłku czy nagromadzenia materiału, ale ze spokojnego i otwartego umysłu. W buddyzmie idea posiadania otwartego serca jest niezbędna, abyśmy mogli otrzymać błogosławieństwa, jakie oferuje wszechświat. Nie chodzi o samolubne lub niespokojne poszukiwanie bogactwa, ale o bycie w harmonii z naturalnymi prawami rządzącymi obfitością. Liść laurowy w twoim portfelu służy jako mały anioł stróż, który przypomina ci, że zasługujesz na dobrobyt, ale dobrobyt musi towarzyszyć równowadze i wewnętrznemu spokojowi. Ważne jest, aby zrozumieć, że liść laurowy reprezentuje nie tylko amulet przynoszący szczęście, ale symbol dostosowania się do duchowych zasad wszechświata. Jest jak mały płomyk, który oświetla ścieżkę do obfitości i dobrobytu. Umieszczenie tej kartki w portfelu jest symbolicznym aktem wiary i zaufania. Robiąc to, zaszczytasz w swoim życiu jasną intencję, która znajduje odzwierciedlenie w twoich działaniach, wyborach, a nawet twoich słowach.
Prosty akt niesienia liścia laurowego zaczyna tworzyć sposób myślenia dobrobytu, w którym otwierasz się na obfitość, która już jest wokół ciebie. To połączenie umysłu z rzeczywistością finansową to coś więcej niż powierzchowne przekonanie, jest to codzienna praktyka kultywowania pozytywnych myśli i działań, które wzmacniają to przekonanie. Kiedy umieścimy przedmiot taki jak liść laurowy w specjalnym miejscu, pamiętamy, że jesteśmy zestrojeni z wszechświatem. A wszechświat, ze swoimi naturalnymi prawami, zawsze jest gotowy wspierać tych, którzy wierzą. Kiedy działasz z pewnością siebie i równowagą, przyciągając do swojego życia to, co najlepsze, zaczynasz zdawać sobie sprawę, jak małe zmiany w mentalności i postawach mogą mieć duży wpływ na twoją rzeczywistość finansową. Prawdziwy dobrobyt nie polega tylko na tym, co posiadasz, ale na tym, co jesteś w stanie przyciągnąć i stworzyć poprzez swój stan psychiczny. Kultywując umysł otwarty i podatny na obfitość oraz używając symbolu takiego jak liść laurowy do przedstawienia tej intencji, tworzysz pole energetyczne sprzyjające dobrobytowi. Nosząc liść laurowy z intencją przyciągnięcia bogactwa, ochrony i dobrego samopoczucia, aktywujesz siłę, która wykracza poza fizyczną, wpływając na twoją rzeczywistość w subtelny, ale potężny sposób. Z biegiem czasu ten prosty gest może zamienić się w drogę do bardziej obfitego życia finansowego, gdy zaczniesz zdawać sobie sprawę, że wszystko, czego potrzebujesz, jest w twoim zasięgu i tylko czeka, aby zostać rozpoznanym i przyjętym. W buddyzmie dowiadujemy się, że prawdziwy dobrobyt nie polega na ilości dóbr materialnych, które gromadzimy, ale na przemianie naszej mentalności. Oznacza to, że dobrobyt nie jest czymś, za czym bezustannie gonisz i czego szukasz. Wręcz przeciwnie, jest to coś, co już istnieje wokół ciebie i czeka na rozpoznanie. Liść laurowy umieszczony w portfelu staje się symbolicznym narzędziem tej zmiany postrzegania. Każdego dnia przypomina nam, że obfitość nie jest poszukiwaniem, ale rzeczywistością, która jest już dostępna w chwili obecnej. Kiedy patrzymy na to, co mamy i jesteśmy za to wdzięczni, tworzymy pozytywne wibracje, pole energetyczne, które przyciąga więcej tego, za co jesteśmy w stanie być wdzięczni. Za każdym razem, gdy dotykamy liścia laurowego, przypominamy sobie, że obfitość to sposób myślenia, sposób widzenia i interakcji ze światem. Często spędzamy cały czas skupiając się na tym, czego nam brakuje, na tym, czego jeszcze nie osiągnęliśmy, ale ta mentalność braku tylko utrwala cykl braku. W buddyzmie naucza się, że konieczne jest kultywowanie wdzięczności za wszystko, co mamy w chwili obecnej. Wdzięczność za zdrowie, za małe codzienne zwycięstwa, za to, co już udało się osiągnąć. Ten prosty akt rozpoznania obfitości, która już istnieje w naszym życiu, zmienia naszą percepcję, a co za tym idzie, naszą rzeczywistość. Kiedy niesiemy liść laurowy, prosty przedmiot, ale mający wielkie znaczenie, robimy coś więcej niż tylko fizyczny gest. Praktykujemy wdzięczność, trenując swój umysł, aby dostrzegał to, co pozytywne i obfite w naszym życiu, a robiąc to, przyciągamy więcej dobrobytu.
Obfitość nie zależy od dużej liczby dóbr, ale od sposobu myślenia, który dostrzega bogactwo w małych rzeczach. To fascynujące widzieć, jak nasza percepcja ma bezpośredni wpływ na naszą rzeczywistość finansową. Kiedy zaczynamy praktykować wdzięczność i zmieniamy sposób, w jaki postrzegamy otaczający nas świat, zaczynają pojawiać się możliwości. Kiedy patrzymy na wszystko przez pryzmat obfitości, zaczynamy zdawać sobie sprawę z niezliczonych możliwości finansowych, które były w naszym zasięgu, ale które wcześniej pozostawały niezauważone. W tym sensie liść laurowy staje się potężnym narzędziem do zmiany tego punktu widzenia. W swojej prostocie symbolizuje ideę, że mamy wszystko, czego potrzebujemy do prosperowania, ale najpierw musimy zmienić nasz sposób myślenia. Koncepcja ta jest nierozerwalnie powiązana z ideą, że jesteśmy godni tego, co dobre i dostatnie. Wszechświat w swojej mądrości zawsze był gotowy zaoferować każdemu obfitość, ale często tego nie dostrzegamy, ponieważ jesteśmy pogrążeni w myślach o niedostatku. Przyjmując nastawienie dostatku, zaczynamy żyć pełniej, dokonywać bardziej świadomych wyborów finansowych i płynniej przyciągać to, czego pragniemy. Liść laurowy staje się wówczas przypomnieniem nie tylko dobrobytu, ale także naszej zdolności do generowania dobrobytu poprzez zmianę naszego postrzegania. Będąc w zgodzie z obfitością, która już istnieje w naszym życiu, przepływ bogactwa zaczyna płynąć swobodnie, prowadząc nas do nowych możliwości i doświadczeń. Co więcej, wdzięczność wytwarza energię wibracyjną, która rezonuje w otaczającym nas świecie i to właśnie ta energia przyciąga więcej tego, co rozpoznajemy i cenimy. Kiedy dziękujemy za proste rzeczy, dostrajamy nasz umysł do przepływu dobrobytu, który jest zawsze obecny, ale często ignorowany. Praktykując wdzięczność i nastawienie dostatku, zaczynamy otwierać drzwi do bardziej zamożnego i satysfakcjonującego życia finansowego. Kiedy liść laurowy nam o tym przypomina, staje się symbolem, który bezpośrednio łączy nas z energią dobrobytu, która już w nas istnieje, czekając na rozpoznanie i manifestację. Zmieniając nasz sposób myślenia, robimy pierwszy krok w kierunku stworzenia życia finansowego, które odzwierciedla tę wewnętrzną obfitość. W buddyzmie dowiadujemy się, że prawdziwe bogactwo nie polega na gromadzeniu dóbr materialnych, ale na wolności wynikającej z odpuszczania. Liść laurowy, będący przedmiotem prostym, właśnie tego nas uczy. Wkładając go do portfela, przypominamy sobie, że nie potrzebujemy nadmiaru, aby się rozwijać. Czasami wierzymy, że dobrobyt jest bezpośrednio powiązany z ilością rzeczy, które posiadamy, ale mądrość duchowa pokazuje nam, że odpuszczenie jest drogą do prawdziwej wolności finansowej. Pozbywając się przywiązania do dóbr materialnych, tworzymy przestrzeń na coś o wiele cenniejszego, wewnętrzny spokój i otwartość na nowe możliwości. Liść laurowy, w całej swojej prostocie, symbolizuje wolność, która pojawia się, gdy możemy uwolnić się od potrzeby posiadania, aby być szczęśliwym.
Umieszczenie liścia laurowego w portfelu to nie tylko symboliczny akt przyciągania bogactwa, ale także przypomnienie, że prawdziwa obfitość polega na naszej zdolności do życia za mniej. Buddyzm uczy nas, że życie jest bogatsze, gdy mniej mamy obsesję na punkcie tego, czego nam brakuje, a bardziej skupiamy się na tym, co już mamy. Pozbycie się nadmiaru, konsumpcjonizmu i ciągłej potrzeby posiadania więcej to gest, który wnosi do umysłu lekkość i jasność. Kiedy liść laurowy znajduje się w naszym portfelu, jest to znak dla wszechświata, że nie szukamy czegoś więcej, aby wypełnić pustkę, ale więcej przestrzeni, aby pokój i dobrobyt mogły swobodnie płynąć w naszym życiu. To oderwanie wykracza poza obiekty materialne. Dotyczy to również naszych ograniczających przekonań na temat pieniędzy i obfitości. Często jesteśmy uwarunkowani w przekonaniu, że aby odnieść sukces, musimy niestrudzenie walczyć lub gromadzić więcej. Ale odpuszczenie uczy nas porzucania sztywnych idei i zaufania procesowi. Kiedy nie jesteśmy już dłużej uwięzieni w pułapce nieustannego pożądania, tworzymy otwarty sposób myślenia, gotowi zaakceptować bez oporu to, co oferuje nam wszechświat. Umieszczenie liścia laurowego w portfelu przypomina, że prawdziwy dobrobyt pojawia się, gdy uwolnimy się od kontroli i zaufamy, że wszystko, czego potrzebujemy, jest już w drodze. Oderwanie z kolei daje nam poczucie wolności, pozwalając nam podejmować decyzje finansowe z większą jasnością i równowagą. Pozbywając się przywiązania do materializmu i pragnienia gromadzenia rzeczy, zaczynamy postrzegać bogactwo w bardziej całościowy sposób, w którym spokój ducha i obfitość finansowa współistnieją bez konfliktów. Ten spokój ducha jest niezbędny, abyśmy mogli wyraźniej widzieć możliwości finansowe, bez mgły niepokoju i strachu przed utratą tego, co już mamy. Odpuszczając, tworzysz przestrzeń, w której mogą pojawić się nowe możliwości, często w nieoczekiwany sposób, ale zawsze w zgodzie z naturalnym biegiem życia. Dzięki praktyce nieprzywiązania możemy doświadczyć głębokiej zmiany w sposobie, w jaki radzimy sobie z pieniędzmi i obfitością. Zamiast postrzegać pieniądze jako coś, co należy oszczędzać i gromadzić w obawie, że się skończą, zaczynamy postrzegać je jako energię, która płynie. Oderwanie pozwala nam korzystać z tej energii bardziej świadomie, bez strachu i chciwości. Liść laurowy swoją prostotą uczy nas, że uwalniając nadmiar i żyjąc lżej, możemy stworzyć przestrzeń, w której dobrobyt przyjdzie do nas w bardziej naturalny sposób. Ten prosty gest niesienia liścia laurowego może zamienić się w codzienny rytuał wolności, w którym oderwanie się staje się kluczem do spokojniejszego i dostatniego życia finansowego. Praktyka prostoty i dystansu uczy nas, że kiedy odpuścimy potrzebę kontrolowania każdego aspektu naszego życia finansowego, otwieramy się na przepływ obfitości. Nie chodzi o to, ile mamy, ale o to, jak wiele jesteśmy gotowi odpuścić. Liść laurowy pomaga nam pamiętać, że nie komplikując nasze relacje z pieniędzmi i rzeczami materialnymi, otwieramy drzwi do głębszego i bardziej satysfakcjonującego dobrobytu, dobrobytu, który towarzyszy pokojowi w sercu i pewności w procesie życia.
Prawdziwa transformacja zaczyna się w umyśle, ale nie może się tam zatrzymać. Myśli, przekonania i intencje, które kultywujemy, muszą zostać przełożone na działania, abyśmy mogli zobaczyć prawdziwe zmiany w naszym życiu. Kiedy wkładamy liść laurowy do portfela, nie tylko tworzymy w umyśle intencję dobrobytu, zobowiązujemy się także do działania zgodnie z tą intencją. W buddyzmie ma to fundamentalne znaczenie. Nie chodzi tylko o wizualizację obfitości lub oczekiwanie, że nadejdzie bez wysiłku, ale o dostosowanie naszych działań do tego, co według nas jest możliwe. Prosty akt niesienia liścia laurowego służy jako codzienne przypomnienie, że musimy żyć zgodnie z naszymi wartościami i intencjami, stosując nauki duchowe we wszystkich obszarach naszego życia, w tym w naszych wyborach finansowych. Każda decyzja, którą podejmujemy w sprawie pieniędzy i dobrobytu, jest okazją do dostosowania naszej praktyki duchowej do codziennego życia. Jeśli będziemy świadomi energii, jaką wkładamy w nasze działania, możemy zamienić małe gesty w potężne katalizatory zmian. Podejmując bardziej świadome decyzje finansowe, takie jak unikanie impulsywnych zakupów, mądrzejsze inwestowanie, a nawet przekazywanie darowizn na cele rezonujące z naszymi wartościami, nie tylko dokonujemy mądrych wyborów, ale także tworzymy pozytywne pole wibracyjne, dostosowane do energii dobrobytu. Odzwierciedla to buddyjskie zrozumienie, że każde działanie, niezależnie od tego, jak małe, ma bezpośredni wpływ na nasze życie i otaczający nas świat. Liść laurowy pomaga nam pamiętać, że dobrobyt nie jest czymś, co po prostu się zdarza, jest wynikiem naszych świadomych działań. Na przykład, jeśli włożysz liść laurowy do portfela z zamiarem przyciągnięcia większej obfitości, musi to towarzyszyć postawom zgodnym z tym celem. To tak, jakby liść był zaproszeniem wszechświata do mądrego działania, przypomnieniem, że jesteśmy współtwórcami naszej rzeczywistości. W buddyzmie idea karmy uczy nas, że nasze działania mają konsekwencje. Jeśli działamy z intencją i mądrością, dobrobyt pojawi się w sposób naturalny. Dlatego nie chodzi tylko o chęć posiadania większego bogactwa, ale odpowiedzialne i świadome działanie, dokonywanie wyborów, które nie tylko przyniosą korzyść nam samym, ale także innym i naszemu otoczeniu. Praktyka podejmowania świadomych decyzji finansowych jest ściśle powiązana z koncepcją uważności, która w buddyzmie oznacza stan bycia obecnym i uważnym w każdej chwili. Kiedy działamy świadomie, bez pośpiechu i rozproszenia, możemy wyraźniej dostrzec szanse, które się przed nami otwierają. W tym sensie liść laurowy pomaga nam zwrócić pełną uwagę na nasze życie finansowe. Za każdym razem, gdy to widzimy, przypomina nam się, że musimy działać proaktywnie, ale także zwracać uwagę na subtelności otaczającego nas wszechświata.
Nie chodzi o to, aby podejmować wielkie wysiłki, ale o ostrożność i koncentrację na każdym wykonanym kroku. Co więcej, prawdziwa transformacja finansowa ma miejsce, gdy zaczynamy działać od stanu równowagi. Buddyzm uczy nas działać bez przywiązania, bez potrzeby kontrolowania każdego aspektu naszego życia finansowego. Oznacza to podejmowanie decyzji, które pozwolą nam żyć swobodniej, bez obawy, że przegramy lub nie będziemy mieć dość. Kiedy stosujemy nauki duchowe w życiu codziennym, zaczynamy zdawać sobie sprawę, że dobrobyt nie jest powiązany z akumulacją, ale ze zdolnością do działania z mądrością i współczuciem. Każde działanie, które podejmujemy, od prostego zakupu po sposób, w jaki radzimy sobie z inwestycjami lub zadłużeniem, może być wyrazem energii dobrobytu, jeśli zostanie wykonane z właściwą intencją. Umieszczenie liścia laurowego w portfelu to nie tylko symboliczny gest, ale przypomnienie, aby działać w zgodzie z energią obfitości. Podejmując świadome decyzje finansowe, skupione na tym, co naprawdę ważne i zapewniające nam równowagę, pozwalamy sobie na dostatnie i harmonijne życie finansowe. Prawdziwy dobrobyt buduje się nie tylko na marzeniach i zamiarach, ale na każdym działaniu, które podejmujemy. Kiedy żyjemy w zgodzie z naszymi duchowymi przekonaniami, obfitość zaczyna objawiać się w sposób, którego nawet nie potrafimy sobie wyobrazić, tworząc ciągły cykl dobrobytu i pokoju. W buddyzmie prawo przyczyny i skutku, czyli karma, uczy nas, że nasze działania generują konsekwencje, a to odnosi się bezpośrednio do naszego życia finansowego. Liść laurowy umieszczony w naszym portfelu staje się ciągłym przypomnieniem, że energia, którą emitujemy do świata, wraca do nas, często w sposób, którego nawet nie jesteśmy w stanie sobie wyobrazić. Każde działanie, które podejmujemy, od decyzji finansowych po sposób, w jaki traktujemy pieniądze i ludzi wokół nas, tworzy pole energetyczne, które odbija się echem w całym wszechświecie. To, co dajemy światu, czy to w formie hojności, współczucia czy odpowiedzialności, wraca do nas w nieoczekiwany sposób. Tego uczy nas karma finansowa. Prawdziwy dobrobyt nie pochodzi z samolubnych nagromadzeń, ale ze sposobu, w jaki odnosimy się do świata i innych. Wkładając liść laurowy do portfela, przypominasz sobie, że aby przyciągnąć obfitość do swojego życia finansowego, musisz kultywować dobre działania i postawy. Obejmuje to wszystko, od dbania o swoje finanse osobiste, podejmowanie bardziej świadomych i odpowiedzialnych decyzji, aż po chęć pomagania innym i przyczyniania się do dobra zbiorowego. Karma finansowa uczy nas, że siejąc dobre uczynki, tworzymy pozytywny cykl, który bezpośrednio odbija się na naszym życiu finansowym. Kiedy postępujemy odpowiedzialnie i hojnie, czy to w odniesieniu do pieniędzy, czy w innych aspektach życia, tworzymy pozytywną energię, która ma tendencję do powrotu do nas zwielokrotnioną. Piękno karmy polega na tym, że nie ogranicza się ona tylko do tego, co robimy bezpośrednio.
Nasze intencje i postawy również mają ogromny wpływ. Jeśli naszą motywacją w zarządzaniu finansami jest chęć pomocy, poprawy życia własnego i innych, wszechświat reaguje na tę energię. Często zwrot naszych dobrych uczynków finansowych pojawia się w nieoczekiwany sposób. Może to być wzrost możliwości, nieoczekiwana pomoc w potrzebie, a nawet zmiana nastawienia, która pozwala nam dostrzec rozwiązania problemów finansowych, które wcześniej wydawały się niemożliwe. Liść laurowy przypomina zatem, że wszechświat zawsze obserwuje nasze dobre intencje i działania, a nagroda za hojne i odpowiedzialne życie jest nieunikniona. Karma finansowa uczy nas również, że musimy być świadomi naszych wyborów, ponieważ każdy z nich tworzy falę energii, która do nas wraca. Jeśli podejmujemy decyzje finansowe w oparciu o ego, strach lub chciwość, możemy nie zdawać sobie sprawy z negatywnego wpływu, jaki ma to na nasze życie. Wszechświat również reaguje na tę energię i często to, co zasiewamy w sposób egoistyczny lub impulsywny, może powrócić w negatywny sposób, tworząc blokady lub trudności w naszym życiu finansowym. Dlatego też, gdy odpowiedzialnie dbamy o swoje finanse, pomagamy innym i przyczyniamy się do dobra wspólnego, tworzymy pozytywne pole wibracyjne, które nieuchronnie będzie przyciągać większy dobrobyt. Co więcej, karma uczy nas, jak ważne jest działanie z cierpliwością i pewnością siebie. Często, gdy robimy dobre uczynki, na przykład mądrze inwestujemy lub pomagamy komuś w potrzebie, możemy nie widzieć natychmiastowych rezultatów. Jednakże karma finansowa przypomina nam, że ujawnienie się konsekwencji naszych działań może wymagać czasu, ale zawsze powracają. Akt włożenia listka laurowego do portfela to nie tylko gest symboliczny, ale także praktyka, która łączy nas z energią wszechświata, przypominając nam, że czyniąc dobro i działając hojnie, zasiewamy ziarno przyszłego dobrobytu. Dlatego też, siejąc dobre uczynki na polu finansowym, czy to poprzez odpowiedzialne podejście do pieniędzy, czy też hojność wobec innych, stwarzamy warunki, aby dotarło do nas więcej obfitości. Karma uczy nas, że prawdziwe bogactwo nie pochodzi z gromadzenia, ale z dzielenia się, działania z dobrymi intencjami i kultywowania nastawienia na dobrobyt, który jest zestrojony ze wszechświatem. Kiedy liść laurowy jest z nami, staje się symbolem tego pozytywnego cyklu, przypominając nam, że wszystko, co dajemy światu, czy to finansowo, czy w jakimkolwiek innym aspekcie życia, wraca do nas w nieoczekiwany sposób, ale zawsze z większą obfitością i dobrobyt. Jeśli spodobał Ci się ten film, prosimy o wsparcie naszego skromnego kanału, subskrybując go. A jeśli chcesz obejrzeć więcej takich filmów, przygotowaliśmy kolejny specjalnie dla Ciebie. Kliknij tutaj, aby obejrzeć.